Dzień dobry. Dawno filmów nie było na kanale retrosferowym. Dzisiaj taki krótki vlog, dosłownie parę minut, nagrywany tak na szybko, z ręki, więc trochę będzie się trzęsło. No, ale o czym chciałem wam dzisiaj porozmawiać? Ano chciałem z wami porozmawiać o tym, co się dzieje u nas w retrosferze. Więc nie będzie żadnych cięć, mam nadzieję. No, i będzie fajnie. A co się u nas dzieje? U nas się dzieje bardzo dużo, wbrew pozorom. Mimo tego, że no nie możemy robić w tej chwili żadnych wystaw ze względu na obecną pandemię oraz, no to dużo mówić, no dosyć duży natłok też osobistych spraw. Zresztą sami dobrze wiecie, jak jest. Działamy, słuchajcie, cały czas w naszym magazynku, kanciapie, czy jakby to nazwać. No już miejsca jest coraz mniej. Ciągle coś nowego tu przyjeżdża. Mamy całą masę nowych telewizorów, które dostaliśmy, za które bardzo dziękujemy. Nawet nie ma czasu, żeby to siąść i to poukładać. No bo po prostu nie mam na to czasu, najnormalniej w życiu. No, a poza tym ja już mam chyba z 5 czy 6 filmików rozgrzebanych. W końcu muszę się zabrać i w końcu skończyć. O, tutaj na przykład mam, o, widzicie, taką w tym miejscu firmy Radica deskorolkę, konsolę Plug and Play, którą chciałem zrecenzować, jakoś tak czasu nie ma na to. Już mam pomysł na wstęp. No ale od tygodnia się zbieram, żeby nagrać i jakoś tak, no ciężko z czasem ostatnio. No, co nam wpadło w ogóle, tak się pochwalę. Dużo mi wpadło konsol Plug and Play do kolekcji, troszkę handheldów, Odroid Go, na przykład Advance. Z fajnych nowych konsol to wpadło mi Retro Trio, nam w sumie. Retro Trio Plus, czyli konsolę 3 w 1 razem z wyjściem HDMI, więc też ciekawa sprawa. Już ją wstępnie wytestowałem. Brakuje mi jeszcze paru gier, żeby sprawdzić do końca i mam nadzieję, że coś może sklecę. Gameplaye pozgrywałem. Tak przy okazji. Wpadło nam kilka monitorów oryginalnych. Wpadły nam na przykład monitory, o, tak obrócę może tak z przedniej kamery. Taki monitorek Philipsa, czy to jest akurat Commodore? Philips jest tam, o, w tamtym miejscu. Widzicie, stoi sam sobie PlayStation 1 i niżej mamy telewizorek, chyba Mediona i obok jest monitorek Philipsa z likwidacji sklepu fotograficznego. Cała masa różnych telewizorów. Większość chyba sprawnych nawet, ale to się sprawdzi. W międzyczasie wpadły nam Sega Mega Drive, też z fajną historią, Commodore 64 z fajną historią, o której warto byłoby porozmawiać. No dużo, dużo, dużo ciekawych rzeczy. No, musimy się zebrać z chłopakami w któryś weekend. Po pierwsze to troszkę posprzątać, bo trzeba to wszystko poukładać. A po drugie może ja się zbiorę do kupy i troszkę ponagrywam filmów, a przynajmniej pokończę te, których jeszcze nie było czasu nagrać.
No i w sumie to co? I w sumie to jest fajnie, bo my cały czas działamy, mimo tego, że może tak się nie ujawniamy w mediach społecznościowych, tak jak wcześniej, ale ja coś od czasu do czasu wrzucę na Instagrama, koledzy wrzucą na Facebooka, no i się dzieje. No i jest fajnie, więc pamiętajcie, my cały czas jesteśmy. Mimo pandemii, no niestety wystaw nie możemy robić, znaczy my cały czas ubolewamy, niestety nasza flagowa impreza też została we wrześniu odwołana i raczej w tym roku nie odbędzie się. Ale w międzyczasie pewnie gdzieś się będziemy widzieć, więc tyle ode mnie. Trzymajcie się i bądźcie zdrowi. Hej!